Unbelievable.
Welcome and happy midsummer. Skål!
Tak jak powiedzieliśmy na początku, byliśmy na Midsommar, polski tytuł Midsommar. W biały dzień. Tak, tak mnie trochę zawsze, za, zawsze mnie bawią troszkę te tytuły, takie, że wyjaśniamy troszkę więcej, żeby było wiadomo, o co chodzi, chociaż tutaj no, no mniejsza.
<laughs> Bo, bo, bo film się dzieje w biały dzień. <laughs> Tak. Żeby nie odstraszyć widowni, bo to też było widać na, na jakby na pierwszych napisach tych wstępnych, gdzie pojawił się tytuł, taką małą czcionką, taki niewyróżniający się, a pod spodem takie wielkie białe po polsku Midsommar, kropka, w biały dzień.
Tak jest. I to jest drugi film, film Ariego Astera. Jego jakby debiutem pełnometrażowym był też taki film grozy, Dziedzictwo, tak, Hereditary.
Hereditary. Wymienialiśmy go chyba na jednej z pierwszych audycji jako ten wyróżniający się film z dwa tysiące osiemnastego roku.
Czytaj bez jumpscarów horror.
Tak.
Czyli ja takie, ja takie horrory uwielbiam i one są najlepsze.
Takie, jest takie określenie slow burn. Takie, które się powoli tak trawi, one tak sobie lecą, lecą, nie spieszą się za bardzo, przerażają nas bardziej samą atmosferą i napięciem.
No dokładnie. I Midsommar też jest taki właśnie powolny.
Tak, idzie w tą stronę. I na pewno, na pewno jest szansa, że się zawiedziecie, bo to jest jeden z tych horrorów, które jeżeli idziecie na tak, żeby się przestraszyć ze znajomymi, to, to może być ciężko.
To nie, to nie.
Jest szok. Są szokujące sceny, są, są sceny z napięciem, ale raczej nie dostaniecie tutaj powiedzmy swojej dawki opętania, czy tam jakieś, jak, <laughs> swojego Blumhouse'u.
Troszeczkę. No nie, bo to, bo jeżeli, tak, jeżeli lubicie takie horrory jak Annabelle na przykład, tam Opętanie, Klątwa La Llorony i inne takie rzeczy, to to nie jest to na pewno. Tu, tak jak powiedziałem, tak jak w Hereditary nie było takich momentów, że bu, wyskakuje nagle na ekran potwór, czy cokolwiek, tu nie ma w ogóle takich momentów. Nawet nie odczułem, że... Bo w Hereditary były takie momenty, że jakby miałem poczucie, że coś zaraz się stanie, a jednak nie. A chociaż tam też to był inny, inny, taki bardziej klasyczny troszkę, jednak ten stary dom był i tak dalej. Um,
Wydaje mi się, że Midsommar jest bardziej e, prostolinijny pod tym względem, bo jednak
mhm, bo tu jeszcze trudniej takie momenty zwątpienia w widzu, że coś się może wydarzyć, wprowadzić przez tą atmosferę właśnie, która jest.
tak. W zasadzie był jeden taki moment, bo ten film ma pewien problem, od razu można o tym powiedzieć, on jest, on jest strasznie długi. E, nie, może nie strasznie, ale e, delikatnie się dłużył pod koniec, ale e, też e, on, bar- on bardzo powoli się rozkręca. To jest plusem dla mnie na przykład, bo mi się to podoba, ale słyszałem dookoła piski i jęki, że, <laughs> że chyba się pomylili ludzie, e, idąc na to.
No tak.
I, i, i tak naprawdę pierwszy raz poczułem, to, to było, było troszeczkę minusem, pierwszy raz poczułem jakąkolwiek presję, jakąkolwiek, jakiekolwiek napięcie w momencie, kiedy rozpoczęły się jakby rytuały, bo tutaj co, o co chodzi? Grupa, Amery- grupa amerykańs- amerykańskich studentów wybiera się ze swoim kolegą ze Szwecji do, do Szwecji, do jego małej komuny, w której się wychował, gdzieś tam na północy ukrytej, W, w, w takim regionie, gdzie, gdzie w, w lato mamy naprawdę długie dni, praktycznie cały dzień jest jasno, gdzieś tam tylko w nocy parę godzin, parę godzin bez, bez słońca.
No tak, warto wspomnieć.
No i ta, ta komuna ma jakieś swoje specyficzne rytuały religijne, mocno inspirowane mitologią nordycką, czy tą starą, czy mitologią, czy bardziej raczej religią starą nordycką. I, i tam jeden, jeden z tych dzieciaków pisze pracę na temat dzieciaków, Jezu, nie mogę tak mówić.
Mhm. Doktorat. <laughs>
<laughs> Pisze, on jest starszy ode mnie, pisze doktorat, pisze doktorat, a, a, a pozostali znajomi raczej cieszą się tutaj wakacjami albo starają się zapomnieć o dosyć trudnym, kryzysowych sytu- trudnych kryzysowych sytuacjach, które tam gdzieś tam w Ameryce za sobą zostawili.
No tak.
I, i powoli, powoli zaczynają się przekonywać, że ta, ten kult, ta sekta ma, ma bardzo dziwne rytuały. No i tutaj kontrowersyjne.
Kontrowersyjne rytuały, tak. I to jest też, bo, to, bo na początku ten kolega mówi bohaterce, że to troszkę tak jak teatrzyk, to może się wydaje wam dziwne, ale pamiętajcie, to jest tak, tak jak teatr.
I tutaj
No a okazuje się, że może nie do końca, bo trochę bardziej.
niektórych z tych rzeczy zakładam, że nie robi się w teatrze.
Mhm.
Nie wiem, z rok już nie byłem, więc możliwe, że coś się zmieniło. Natomiast tak naprawdę takie najmocniejsze napięcie czułem w tym momencie, kiedy już zaczęły się jakby rytuały tej sekty, czy tej, tego kultu, tej komuny, ale jeszcze nie wiedziałem, na czym one będą polegać i jeszcze nic się nie wydarzyło takiego e, strasznego, takiego odstraszającego, dziwnego, e, czy, czy, czy zniechęcającego, bo wiedziałem, że w pewnym momencie nastąpi ten zwrot akcji, że nasi bohaterowie przekonają się, że kurczę, coś jest tutaj nie tak i to tak na pełnej, na pełnej, e, na pełnym gazie.
Mhm. No i właśnie, potem się wydarza ta pierwsza rzecz i napięcie spada.
Napięcie trochę spada.
I tak naprawdę po części dlatego, że ten film jest troszkę przewidywalny, w sensie...
Tak, jeżeli coś się ma stać, tak jak zaczynałeś wcześniej, że w Hereditary zdarzały się sytuacje, gdzie spodziewałeś się czegoś, potem jednak się tak nie, to nie działo, ale, ale może.
Mm,
A tutaj jednak
no i był super plot twist przecież w dziedzictwie też brutalny, nie? A tutaj takich rzeczy nie było i
no nie. Tutaj jeżeli coś spodziewamy się, że coś się stanie, to się dzieje bardzo szybko.
może trochę w innej formie, ale, ale się dzieje, nie? I to, to troszkę mi przeszkadzało, ale też nie jakoś bardzo, bo atmosfera tego filmu i jakby ta nietypowa oprawa trochę uratowała dla mnie ten seans.
No tak, montaż, montaż był czasami ciekawy bardzo, taki, no nie chcę mówić odważny, ale bardziej e, popisowy, o, to jest dobre określenie.
No nie, nie, tak, i nietypowy na pewno, to też pomaga w oglądaniu takich filmów na pewno. Um, ale też, też chciałem powiedzieć, że jakby właśnie po tym pierwszym strasznym, takim nazwijmy to w cudzysłowie, wydarzeniu, dla jednych bardziej będzie straszne, dla innych mniej, zależy jaki film oglądacie, um, to trochę mnie zdziwiła taka postawa bohaterów niektórych,
To jest bardzo hipnotyzująca taka... Tak, wydaje mi się, że za lekko to przyjęli.
że właśnie trochę to było nienaturalne, to mnie też troszkę wybiło z rytmu po części, bo poza główną bohaterką nikt się za bardzo nie przejął takim jednym wydarzeniem i ja tak, hmm, co?
Tak naprawdę,
Gadacie dalej o swojej pracy, przez pięć minut temu zdarzyło się to, a wy teraz się kłócicie, kto będzie pisał na temat tej wioski doktorat. Um, ale to też, to też raczej takie mniejsze czepialstwo z mojej strony.
to znaczy mniejsze czepialstwo, ale też y, przez tą reakcję, no To, to zbijało mocno z tropu, bo, bo ja jednak oczekiwałem troszeczkę takiego filmu, gdzie ta normalna, normalne podejście, to normalne rozumienie naszego społeczeństwa zderzy się z tą zamkniętą społecznością, która ma te swoje bardzo, bardzo dziwne, bardzo, bardzo kontrowersyjne zwyczaje, a tego nie było tak na dobrą sprawę. Mieliśmy oczywiście trochę takich reakcji, może tam z boku jakieś poboczne postaci tak reagowały, ale tak naprawdę no, brakowało mi tego i, i, i nie do końca wierzyłem w tą przemianę, bo pod koniec część bohaterów przechodzi pewną przemianę, że tak się wyrażę, i, i, i trudno było mi w nią uwierzyć, może z wyjątkiem głównej bohaterki, e, która jednak ze względu na swój stan psychiczny troszeczkę była bardziej podatna na różne rzeczy, ale, ale, ale trudno mi to kupić.
Niektórzy dosłownie. Tak, w ogóle, ogólnie, ogólnie główna bohaterka to jest jedyna postać, z którą można się jakoś utożsamiać i ją zrozumieć, bo na przykład jej chłopak jakby totalnie mnie nie obchodził przez cały film.
Tak.
On, on był takim...
On był zrobiony tylko po to, żeby jej usprawiedliwiać pewne jej zachowania. On był dupkiem.
No właśnie i też dlatego się nie, nie mogłem się przejmować nim, nie? Co się później z nim działo.
<laughs> Tak.
I to, to też trochę, trochę przeszkadzało w tym, to też, no nie oszukujmy się, parę postaci znik- musi zniknąć w takim filmie, nie?
To był
I no jak już znikają, to też mog, mogło, mogło to być, zostać, zostać pokazane w ciekawszy sposób, żeby to jakoś bardziej miało wydźwięk lepszy. I tak naprawdę dla mnie cały Midsommar to był głównie film o, o związku. Przede wszystkim.
trochę tak, ale też zbyt jednostronny, bo miałem taki duży dysonans, bo to był film o związku, ale tylko z perspektywy głównej bohaterki.
Dla mnie. Nie wiem.
W sensie tak naprawdę nie mieliśmy za dużo perspektywy tej drugiej.
I dlatego, bo, bo ten facet był zupełnie nie, nijaki, nie?
Ten, tak, jak go określiłeś, to jest Chris Pratt, tylko taki bez charyzmy żadnej.
No właśnie, więc, więc po prostu był tam tylko po to, żeby być, przez ten, przez, przez to właśnie trudno było jakby pokazać ten związek tak bardziej szerzej, ale no i tak dla mnie jednak, bo to, co się działo, też było jakby następstwem tych relacji między nimi, nie? Między tym chłopakiem a dziewczyną, więc to jakby dla mnie to było główne takie e, wnio- wnioski.
Wydaje... Mhm. Dobra, tak, tak, tak. Konkluzja z tego wszystkiego, ale, ale dla mnie na przykład największym plusem tego filmu było obserwowanie tych rytuałów, bo one są naprawdę pomysłowe. Mówię, po części zainspirowane staronordyckimi, po części chyba wymyślone na potrzeby filmu, albo jakoś tam zmodyfikowane.
Myślę, że tak. Mhm.
I, i, i co ciekawe, to jest, to się robi takie hipnotyczne po jakimś czasie, w sensie obserwujesz to troszeczkę jak bohaterowie, tak z boku, zastanawiając się, bo część bohaterów naszych, duża, duża ich część jest antropologami, więc oni jakby podchodzą do tego bardzo z tego naukowego punktu widzenia, obserwując nowe zwyczaje, nową kulturę.
Mhm.
I my też chyba raczej ten film traktujemy jak, jako widownia troszeczkę jako okazję do poznania tej wymyślonej tutaj kultury na potrzeby tego filmu.
Tak, tak. Gdy, gdyby, te, gdyby te, jakby ta sama historia się działa powiedzmy w jakiejś oklepanej amerykańskiej sekcie, wiesz, takie już rzeczy, które były w filmach, to dla mnie byłby zupełnie nieciekawy, bo tak, bo, bo dla mnie jakby główny, główna siła tego filmu to jest to, co właśnie powiedziałeś, ten cały folklor tam przedstawiony i on buduje strasznie fajnie klimat i oprawa muzyczna też jest świetnie dobrana i to też jest oczywiście taka, no, ten, nie wiem, to, to nie jest szwedzki język momentami, nie, to jest pewnie jakiś tam nordycki bardziej w tych piosenkach.
Tak, to byśmy nie polecali w żadnym wypadku. To znaczy, no tak, bo tam w, Na pewno, na pewno bohaterowie bardzo płynnie przechodzą tym językiem i zauważyłem też, że momentami wszyscy się rozumieją po szwedzku, ale to jest, że nawet Amerykanie rozumieją ten szwedzki w niektórych scenach, ale chyba jest zrobione tak celowo, bo to wtedy, kiedy postaci mówią w takim kontekście, że tak, są pod wpływem tak, różnych substancji.
Są pod, i są pod wpływem na przykład też, no więc
Co, co ciekawe, to jest chyba jeden z, jeden z najlepszych e,
przedstawień efektów.
przedstawień e, Amer- nie, nie, nie. Chodziło mi teraz o Szweda e, mówiącego po angielsku, który nie do końca zna angielski. Jedna z tych pierwszych scen.
Mhm.
E, naprawdę świetnie niektórzy aktorzy udawali, że nie znają drugiego języka. Chyba że go nie znali. To byłoby prawdopodobne, bo to były nawet do takich małych szczegółów, jak to, jak kiedy nie znasz trochę języka i tak niezręcznie się żegnasz. O, okej, thanks, <laughs> bye. <laughs> Wiesz, jest, jest coś takiego.
No, no, no.
Jeżeli rozmawiały, rozmawialiście kiedyś z człowiekiem, który nie zna na przykład języka angielskiego, sam, samemu będąc na przykład też osobą, która może akurat w tym wypadku miała pewne problemy, to, to absolutnie ten, ten film to świetnie oddaje. <laughs> I, i te, ale też jak mówisz, narkotyki jako, jak w ogóle jakieś substancje różnego rodzaju, bardzo
Znaczy, właśnie o to mi chodzi, że, że zazwyczaj jak mamy jakieś takie, no powiedzmy, nie wiem, grzybki w filmach jakieś, czy jakieś takie rzeczy, to zazwyczaj twórcy się starają to, to pokazać tak bardzo efektownie, lata osiemdziesiąte, wiesz, jakieś tam kalejdoskopy wirują i, i tak dalej, a tutaj mm, na przykład ba- bardzo fajna była scena przy stole przy, już pod koniec filmu, kiedy właśnie bohaterowie są po zażyciu czegoś tam i niektóre po prostu elementy na przykład gdzieś tam z, z brzegu kadru są takie trochę jakby tak się ruszają i to nie jest w ogóle tak jakby bardzo widoczne, nie?
dosyć subtelnie pokazane momentami. Nie, nie poruszają. No, jedna, jedna z bohaterek ma koronę kwiecistą na głowie, gdzie kwiaty oddychają.
Ale jest. No, no, też zauważyłem. To właśnie takie fajne aspekty, no.
To jest tak. I, i za, za, same wizual, za samą właśnie tą część wizualną oraz mówię folklor warto, warto rzucić okiem, ale tylko jeżeli lubicie takie właśnie powolne, spokojniejsze, nawet nie wiem, czy to horror taki do końca, to bardziej thriller, thriller folkowy?
Mhm. Nie, nie nazwałbym tego. Już po fakcie nie nazwałbym tego horrorem, absolutnie. Coś, coś takiego, no.
<laughs> To jest, to mi zbliż... W pewnym momencie przypominało mi to trochę Wiedźmę. Tą The Witch z dwa tysiące czternastego roku, zdaje się. Nie jestem, nie jestem do końca pewien, ale, ale jakby podobny klimatem i, i folklorem tym.
Nie pamiętam już, kiedy to wyszło, no ale... Ale tam też właśnie... Właśnie, ale właśnie Wiedź, Wiedźma miała to, czego tutaj zabrakło, czyli ten taki przenikający do szpiku kości niepokój i ten...
Tak.
Jednak ja się bałem tego filmu oglądać, The Witch, mimo że tam nic się też takiego nie działo, nie było jumpscarów, nie?
Nawet o to chodzi, że ten film nie rozumieliśmy, dlaczego się boimy. To jest, ten film się oglądało tak, że się czuło, że coś tu jest nie tak, ale, ale na pewno.
No właśnie. Kiedyś zrobimy temacik o The Witch. Obejrzymy jeszcze raz. A tam w, w Midsommar tego zabrakło, nie?
Absolutnie.
Tego takiego właśnie lęku, niepokoju. I oczywiście, znaczy jeżeli w ogóle nie, nie oglądacie nigdy horrorów i takich filmów niepokojących, to będziecie coś, coś tam czuli w ten deseń na pewno, ale no yy, mówię, jeżeli jesteście fanami horrorów i oczekujecie horroru, to się trochę zawiedziecie, natomiast dla klimatu, folkloru i tej całej otoczki właśnie szwedzko-folkowej, kult, kulturalnej, <laughs> warto się wybrać jednak, moim zdaniem.
E, tak, więc, więc mówię, jeżeli, jeżeli lubicie slow burny, to
Nie jest to jakaś ogromna polecajka, ale na pewno to nie jest zły film i tak, ostrożna polecajka od nas.
ostrożna polecajka. E, a, a warto, warto nie czekać do D V D być może, bo jednak e, Na dużym ekranie to wygląda chyba dużo bardziej hipnotyzująco.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Więc tam nadal...
To co, od razu przechodzimy do kina w Lublinie, czy...
No, zaraz przejdziemy, tylko jeszcze chciałem dodać, że bo to by się bardziej podobało Dziedzictwo, czy na równi, czy jak, jak ten?
Aha, dobra. Zdecydowanie jest Dziedzictwo, bez żadnych wątpliwości.
Właśnie ja też tak, no.
Ale właśnie, jeżeli lubiliście Dziedzictwo, to mimo wszystko znajdziecie tutaj coś dla siebie. I teraz co, bez przerwy, czy z przerwą?
Bez przerwy, tylko jeszcze mi... Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że chodzi...
Aha, no to jeszcze kończymy. Ale to się będzie fajnie składało, kiedy to wrzucimy na YouTube'a.
Świetnie. Chodzi mi o to, że Ari Aster zrobił jakby zupełnie inny film teraz i ja jestem ciekaw jego, jego trzeciego filmu, bo to jest taki wyznacznik, że może zrobić, wiesz, coś zupełnie nowego od nowa, z tego tylko przy czym jakby, bo z tego co widzę, to oceny są lepsze ogólnie Midsommar niż miało Hereditary i
Bo chyba ludzie byli bardziej gotowi na to, na co pójdą po tym, jak zobaczyli właśnie Hereditary.
możliwe, ale też, ale też recenzje krytyków są trochę bardziej pochlebne i, i, i widzów też, więc no zobaczymy jak to będzie. Życzymy jak najlepiej panu Asterowi, a teraz tak jak już powiedziałeś, tym razem możemy przejść naprawdę. Um, premiery.
Kina w Lublinie!